Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Tomasz Kalko i w firmie Blachy Pruszyński jestem odpowiedzialny za dział szkoleń i za wprowadzanie nowych produktów. Dzisiaj opowiemy Państwu o dwóch bardzo ciekawych tematach, czyli o blachodachówce MODUS, ale też o blachodachówce Optima. Dlaczego pojawiają się dwie nazwy? Dlatego, że na przykład w przypadku Rena, którego widzieliście Państwo w poprzednim filmie, używamy jednej nazwy, czyli blachodachówka cięta na wymiar jest nazywana Ren, natomiast panelówka Ren panelowy. Natomiast w tym przypadku używamy dwóch nazw. Wyszliśmy z takiego mechanizmu skojarzeń, czyli MODUS to jest blachodachówka modułowa, a Optima od optymalizacji to jest blachodachówka cięta na wymiar. Dlatego między innymi na tych logotypach, które Państwo przed chwilą widzieli, pojawiały się dwie nazwy. Jeżeli chodzi o blachodachówkę MODUS i blachodachówkę Optima, historia tych blachodachówek to jest historia naszych rozmów z rzemieślnikami. Na pewnym etapie, kiedy cały rynek to były przede wszystkim blachodachówki imitujące dachówkę esową, szukaliśmy jakiegoś nowego kształtu, nowego rozwiązania, czegoś, co będzie trochę przełomem na rynku. I wynikiem tych rozmów były uwagi rzemieślników, że dla nich bardzo byłoby cenne, gdyby blachodachówki były symetryczne i gdyby brzeg blachy kończył się jak najbardziej pionowo, ponieważ dzięki temu po założeniu nie widać miejsc połączeń. To do tego, jeżeli zakład jest pionowy, to w momencie, kiedy powstają jakieś mikroodkształcenia przy przenoszeniu, to po zakładzie tego nie widać. I wynikiem właśnie tych prac, tych konsultacji jest ten właśnie produkt, który będziemy dzisiaj opisywali. Zanim produkt, opowiem Państwu o jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy, czyli o powłoce, której tutaj używamy. Używamy tutaj powłoki Purmat, która fizycznie wygląda dokładnie tak samo jak powłoka poliestrowa matowa, ponieważ to jest ta struktura, która Państwu jako klientom się podoba. Natomiast jest zupełnie inną powłoką. W roku 2008 pojawili się nasi partnerzy biznesowi z koncernu ArcelorMittal z działu rozwojowego z informacją, że jest już nowe pokolenie lakierów, lakierów poliuretanowych i że w tych lakierach poliuretanowych można osiągnąć dużo wyższą trwałość, dużo wyższe odbarwianie, odporność na odbarwianie, na rozwarstwianie. Cena tego była bardzo, bardzo wysoka, ponieważ ta cena była 50% wyższa. Myśmy wyszli z założenia, ponieważ to w tej rozmowie konkretnie nie padło, że te różnice pewnie będą około 30%, ale zrobiliśmy badania starzeniowe.
I po badaniach starzeniowych okazało się, że te lakiery nie są lepsze o 30%, tylko są lepsze o 300%. Proszę Państwa, Purmat jest w tej chwili najlepszą powłoką lakierniczą, jaka w ogóle jest na rynku. Nie ma w tej chwili niczego lepszego. My jako inwestorzy, czyli my, osoby współpracujące gdzieś tutaj wewnątrz z firmy, rozumiejące te mechanizmy, w momencie, kiedy sami jesteśmy inwestorami, zawsze kupujemy właśnie tą powłokę, ponieważ ona po prostu jest najlepsza. A różnica w cenie już nie jest taka wysoka, ponieważ ona się waha między 20 a 30%, co biorąc pod uwagę cenę całego dachu, montażu, to nie jest już tak duża różnica. Oczywiście rozmowa o cenie jest bardzo trudna, to inwestor musi o tym decydować, ale warto na to zwrócić uwagę. Warto rozumieć, że powłoki poliuretanowe, jeżeli klient ma 35-40 lat, to są właściwie już powłoki na pokolenie, czego niestety o poliestrach nie można powiedzieć. Do tego warto jeszcze zwrócić jedną uwagę, ponieważ struktura tej powłoki jest dokładnie taka sama jak w przypadku blach poliestrowych. I po to, żeby uniknąć jakichkolwiek pomyłek, to lakiery poliuretanowe, Purmat jest zamawiany z innym lakierem podkładowym, czyli na lakierach poliestrowych jest podkład najczęściej w takim odcieniu, natomiast na Purmacie jest podkład w takim odcieniu różowym. To wynika z tego, żeby nie było jakichś pomyłek przy załadunkach, przy wydawaniu blach płaskich. Natomiast myślę, że więcej na temat tego, czym się różni Purmat, jakie są różnice z punktu widzenia rzemieślnika, wykonawcy, a myślę, że to jest bardzo ważne, opowie nam nasz gość, Artur Falkowski. Artura poznaliście już Państwo w momencie, kiedy nagrywaliśmy film o blachodachówce REN, więc myślę, że czas Artura zaprosić i czas chwilę porozmawiać i o Modusie, i o Purmacie, i o tych wszystkich rozwiązaniach, które mamy tutaj. Artur, czy ja mogę Cię prosić?
Cześć Tomek.
Cześć Artur, witam Cię ponownie.
Fajnie.
Artur, jak słyszałeś, opowiadałem o Modusie, ale też o Purmacie. Z Twojego punktu widzenia, czym ten Purmat się różni od poliestru?
Dla mnie jako dla wykonawcy główną cechą tych lepszych powłok jest to, że po prostu jest je bardziej trudno zarysować. Dachów nie robimy z powietrza, <laughs> trzeba po tym dachu chodzić, żeby montować kolejne warstwy dachu, kładziemy drabinki, kręcimy butem po tej blasie. No purmat jest akurat o tyle mocną powłoką, że trzeba się postarać po prostu, żeby go zarysować.
Czyli z twojego punktu widzenia purmat jest dużo bardziej odporny na zarysowania, tak?
Tak, tak, tak.
No dobra, a dzisiaj gwiazdą naszego filmu i takim tematem przewodnim jest blachodachówka MODUS. Co w tej blachodachówce powoduje, że dekarze ją bardzo lubią? Bo ja już nawet słyszałem takie komentarze, że jeżeli chodzi o blachodachówki panelowe z punktu widzenia rzemieślnika, to jest najlepsza panelówka do montażu. Z czego to wynika?
Pewnie też równie też wyrazisty kształt, ale tutaj te przetłoczenie takie prawie że pionowe powoduje, że ten arkusz też rzeczywiście, gdy mamy ten arkusz nieprzymocowany, tak wciśniemy arkusz w arkusz, to on rzeczywiście już nie ma tego manewru na boki, czyli łatwiej jest po prostu na pewno dekarzom, po prostu na pewno jest łatwiej składać te arkusze ze sobą.
Czyli rozumiem, nie widać punktu połączenia, to jest raz.
Tak, bo każdy wygląda. Mamy tutaj takie fajne podgięcie po całej krawędzi. Ono sprawia, że mamy ten sam efekt, nie widać efektu połączenia arkuszów ze sobą.
Rzeczywiście, tutaj jest miejsce połączenia. W momencie, kiedy to jest dociśnięte, no to to połączenie jest praktycznie niewidoczne. To rzeczywiście jest wielka, wielka zaleta tego produktu.
Tak, no, chodzi głównie tutaj o te prawie pionowe przetłoczenie tej blachy.
Okej, Artur, opowiadaliśmy już o wkrętach, o mocowaniach, o tego typu rzeczach, chociaż tutaj użyłeś wkrętów ośmiokątnych, poprzednio mówiłeś, że używasz torksów. Gdzie użyłbyś tego wkręta standardowego ośmiokątnego, a gdzie torksa? Czy jest jakaś różnica, czy to...
Tak, jeżeli będziemy mieli wyższy budynek i te wkręty tak no, z pewnej odległości już praktycznie nie są widoczne, to można zastosować wkręty farmerskie, które są potocznie znane. I jeżeli mamy niższe partie obróbki blacharskie, no lepiej jest zastosować wkręt na torksa.
Czyli rozumiem, budynek niski, jeżeli by widać połać z jakiejś tam...
Tak, ale to też wtedy tutaj, jeżeli spojrzymy, to widać te wkręty na połacie i one rzeczywiście, te ośmiokątne, są takie wyraziste. Wkręt na torksa jest mniej widoczny, więc lepiej na niższych budynkach mocować torksa.
Używać torksa. Dobra, ja cię chciałem zapytać, bo oglądałem ten model, o tą obróbkę. Mogę? Bo to jest nietypowa obróbka.
Jasne.
Ja w jednym miejscu, o którym zaraz powiem, widziałem już twoją pracę i ten rodzaj wykonania, ale nie ukrywam, że ta wiatrownica, którą tutaj zrobiłeś, dla mnie jest zaskakująca. Ja pierwszy raz widzę taką wiatrownicę.
To jest tylko przykład ze względu takiego, że mamy taki, a nie inny model.
Aha.
No już nie stawialiśmy tutaj do komina lub okna, ale takie wykończenie występuje przy kominie, przy attykach, przy oknie dachowym przede wszystkim.
Mhm.
I na tym się głównie skupmy, że w takich miejscach jak w ogóle połączyć wzdłużnie blachodachówkę z obróbką.
Czyli rozumiem, że to rozwiązanie nie byłoby stosowane, jakieś tam super promowane do wiatrownic, tylko częściej, w związku z tym, że na tym modelu nie mamy tego, użyłbyś go przy ogniomurze, przy attyce, czyli tam, gdzie blachodachówka, przy kominie, rozumiem, tam, gdzie ona się kończy jakimś elementem, tak?
Dlaczego dla mnie jest to takie... Tak, przy oknie dachowym. Załóżmy, że tu, gdzie stoisz ty, byłby komin.
Aha.
To jest rynienka odprowadzająca...
To musiałby być duży komin.
<laughs> Nie przesadzaj.
<laughs> Okej.
To jest rynienka odprowadzająca wodę zza komina i tutaj mamy przypadek identyczny jak w oknie dachowym. Nasza blachodachówka musi najść na rynienkę też odprowadzającą wodę i dojść do elementu pionowego tej obróbki. W oknach dachowych czasami ta stójka tutaj ma wysokość 2, maksymalnie 3 cm. I teraz nasze pokrycie w postaci blachodachówek jest pokryciem wysokim, bo w tym najwyższym punkcie sięga nam to nawet do 6 cm wysokości.
Mhm. Mhm.
Jeżeli nie zamkniemy tego boku naszej blachodachówki, to po prostu będziemy mieli tutaj dziurę.
No właśnie, no bo jak patrzyłem, jak robi większość rzemieślników, to większość rzemieślników w takich miejscach po prostu obcina tą blachę w tym miejscu, no i ona jest tutaj trochę poszarpana, no generalnie sterczy kawałek obciętej blachy. No, rzeczywiście ja u ciebie po raz pierwszy widziałem taki rodzaj wykończenia, a obserwuję pracę rzemieślników, no bo współpracujemy z wieloma rzemieślnikami, oglądamy to.
Obcięcie tego to najłatwiejszy sposób, tak? Możemy to zrobić tak, ale załóżmy, że przy oknie dachowym mamy uszczelkę klinową.
Aha.
Jeżeli ona będzie odsłonięta i narażona na promieniowanie UV, to po prostu ona po jakimś czasie zaczyna się degradować. Więc no, oczywiście, głównie my wykonujemy to z tego względu, że po prostu ten dach był bardziej żywotny, bo mu...
Czyli to nie jest tylko kwestia estetyki. Okej, wiesz co? Mamy zdjęcie okna połaciowego, które zrobiliśmy przed chwilą na centrum szkoleniowym, ponieważ mamy tam modele i to jest model, który prawdopodobnie robiłeś albo ty, albo któryś z twoich kolegów z białostockiego oddziału. I on jest właśnie w taki sposób wykonany. Ja mówiąc szczerze, myślałem, że to jest tylko kwestia estetyki.
Nie, no załóżmy, że ten element byłby tutaj wzdłuż po prostu przecięty.
Mhm.
Nacisnęlibyśmy nawet przy samym montażu kolanem i już nie będziemy mieli tej prostej linii, po prostu ta blacha nam się powgina.
Aha.
Załóżmy, że inwestor, no, jeżeli rozbierzemy rusztowanie, jak może skontrolować nasze prace? Wyjrzy przez okno dachowe. No i nie daj...
No tak, to pierwsza rzecz, jaką widzi, to kawałek obciętej blachy sterczącej.
Dotknie i nie daj Boże jeszcze się skaleczy, tak? To już jest kwestie estetyczne.
No tak, i estetyka i bezpieczeństwo trochę.
Oczywiście dokładnie, ale też no, każdy...
No dobra, cechy techniczne rozumiem, że...
Cechy techniczne to takie, że po prostu tutaj jak jest taki otwór wysokości 5 cm, to po prostu może tam się dostać nawet mały ptaszek pod spód.
Okej, czyli to jest zabezpieczenie, żeby tam się nie dostawał śnieg, żeby się nie dostawała woda, żeby się tam nie dostawały jakieś tam zwierzęta.
Deszcz.
Coś jeszcze jest?
No i
Mówiłeś jeszcze o uszczelce i o promieniowaniu ultrafioletowym, jak żeśmy rozmawiali.
tak, przy oknach dachowych ta rynienka, która jest już pod blachodachówką, sięga szerokości 8 cm.
Aha.
Na niej na środku jest zazwyczaj przyklejona ta uszczelka klinowa, czyli tak naprawdę od krawędzi obciętej i tej szerokości tej dziury w granicach 5 cm do uszczelki klinowej jest tak naprawdę centymetr. Więc ta uszczelka jest, można powiedzieć, że cała odsłonięta na po prostu na słońce, a promienie UV no, potrafią zdegradować to w krótkim czasie.
No dobrze, ale Artur, to czemu inni rzemieślnicy tego nie robią? Czy to jest trudne do zrobienia?
Nie powiedziałbym. Najlepiej będzie, jak pokażę, bo przygotowałem element, na którym pokażę, jak to po prostu łatwo, sprytnie zrobić.
Czyli pokażesz nam to.
Tak.
Dobra, super. To może ja ci tutaj nie będę przeszkadzał, a ty opowiadaj o tym, co robisz.
Wycięliśmy już mały element. Wcześniej ja wyciąłem element blachodachówki i zobaczcie, nawet tutaj ta krawędź przecięta po niblerze, już wystarczy małe wgięcie i nie mamy prostej linii. Metrówka jeszcze by się przydała. Znam już wymiary modelu i poprzednich blach, które zostały wykonane. Tutaj akurat musimy opuścić do dołu 3,5 cm. No i ten wymiar odznaczamy. Pod kolejnym arkuszem dajemy 2 mm więcej. No i teraz musimy odrysować tą prostą linię. No i teraz najprościej przecinamy te krawędzie.
To mówiąc szczerze, jak ty to robisz, to to wygląda na bardzo proste. Nie wiem, czy to jest kwestia doświadczenia, czy...
Jeżeli coś nie jest standardem, to rzeczywiście tego wykonawcy nie robią. Ale jeżeli coś jest standardowe, to wtedy będą wykonywali to wszyscy.
Czyli rozumiem, że to jest tylko kwestia po prostu zrobić pierwszy raz, zobaczyć, jak się to robi i się okaże, że to będzie...
Tak.
No dobrze, ale Artur, to czekaj, ja ci zadam jeszcze jedno trochę prowokacyjne pytanie.
Proszę.
Często jak rozmawiamy z wykonawcami i proponujemy jakieś takie bardziej skomplikowane rozwiązania, to wykonawcy mówią, no ale panie Tomku, kto za to zapłaci? Klient chce jak najtaniej ten montaż i później jest presja, żeby była jak najniższa cena i to, co robimy, jest wynikiem trochę tej presji klienta na cenę.
Na pewno, ale wystarczy podać przykład. Każdy <laughs> wykonawca ma teraz telefon komórkowy przy sobie i zapytać, czy pan chce tak wykończone okno?
Mhm.
W porównaniu do tego, jakby wyglądało to przykładowo tak.
Czy pokazać parę zdjęć po prostu tego prawidłowego montażu?
Tak, krótka rozmowa. Zresztą klienci nie wybierają dobrych wykonawców na pewno po cenie. Tak? Muszą jednak zaufać, bo trudno, żeby omówić wszystkie kwestie dachu z klientem przed rozpoczęciem prac.
Czyli z tego wychodzi trochę <laughs> wniosek, nie brać najtańszych ekip, tak?
No na pewno.
Ale rozumiem, że no dobra, no to jest jakieś rozwiązanie zawsze. Chociaż ja jako inwestor mam zawsze taki dylemat. Za co warto płacić?
Czy nie zapłacić, czy nie zapłacić więcej?
Czy nie zaoszczędzić? Czy nie próbować gdzieś szukać tego, kto zrobi tanio i dobrze? I rozumiem, że to jest wszystko, tak?
Tak, zostało przyciąć te krawędzie po prostu tylko dłuższe.
Może ja ci to przytrzymam. Czy to jest patent, który ty wymyśliłeś, czy gdzieś podejrzałeś u kogoś, czy gdzieś, czy jest jakiś wynikiem jakiejś pracy wspólnej?
Znaczy wymusiło bardziej chyba chęć tego, żeby to rzeczywiście w tym miejscu zaczęło wyglądać dobrze. Moja przygoda w ogóle zaczęła się z pracą z rąbkiem rzemieślniczym i tam na dachu nie powinno być krawędzi, która zakończa się w ogóle ostrą blachą, tak?
Aha.
I no taka chęć chyba własna, żeby to wyglądało porządniej było.
Ja rozumiem, że to jest jakieś rozwiązanie przeniesione trochę z rąbka rzemieślniczego, tak?
Może tak, ale jednak. No i taki arkusz już przegięty możemy wmontować.
Czekaj, bo ja tam mam cały arkusz, już żeśmy przygotowali wcześniej.
To ja tylko pokażę, że ten, który zrobiłem, rzeczywiście nam pasuje. No i zobaczcie. Jeżeli by była to krawędź tylko i wyłącznie cięta, to tutaj bardzo łatwo by było zrobić nawet wgniota przy montażu. Ale to jest tylko przykład.
No dobra, to myślę, że dam ci już ten arkusz przygotowany wcześniej, żebyśmy go zamontowali.
No i teraz, czy tu może się dostać jakiś ptaszek lub jakiś zwierzak, czy jest w stanie nawiać nam wody lub śniegu? No chyba nie.
Zdecydowanie, Artur, nie. Co prawda rzeczywiście pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, to estetyka, ale te rzeczy techniczne też są bardzo ważne. No dobra, czyli rozumiem, że montujemy te nasze ostatnie dwa arkusze na tym modelu.
No i skręcę już tą blachę. Przy wkrętach z łbem ośmiokątnym też mamy zszywki. Warto o tym pamiętać, że zszywkami łączymy arkusze ze sobą, wtedy rzeczywiście te połączenia są dużo mocniejsze.
Tak opowiadaliśmy już o tym przy Torksach. To też namawiamy Państwa na obejrzenie naszych poprzednich filmów, ponieważ staramy się te ciekawostki trochę rozbić na raty, podawać Państwu to etapami, więc jeżeli ten film się Państwu podoba, to cofnijcie się też Państwo do wcześniejszych filmów. Na pewno znajdziecie tam ważne, ważne rozwiązania, ważne elementy. I też oczywiście przypominam, że zaczęliśmy już serię, więc jeżeli ten film Państwu się podoba, uważacie, że dostajecie coś wartościowego, polubcie ten kanał, korzystajcie z tej wiedzy, którą się dzielimy, którą Państwu dajemy. Artur, ja Cię przy poprzednim filmie trochę próbowałem wyciągnąć na taką rozmowę dotyczącą rozwoju, edukacji. Ty mówiłeś dużo o samorozwoju, o tym, że ten rozwój był wynikiem doświadczeń z wujkiem, z tego, że trafiłeś do bardzo dobrej firmy. Natomiast jak wygląda kwestia edukacji, powiedz, bo wiem, że ty jesteś członkiem Stowarzyszenia Dekarzy. To, że uczestniczyłeś w mistrzostwach, te wszystkie doświadczenia w mistrzostwach, przygotowanie do mistrzostw, to była po części twoja praca, no ale po części to też było związane z działalnością Podlaskiego Oddziału Stowarzyszenia Dekarzy. Co daje w ogóle uczestnictwo w stowarzyszeniu, praca czy edukacja w ośrodku?
Przede wszystkim ważna jest rozmowa wykonawcy z wykonawcą z tej samej dziedziny. Jeżeli dzielimy się swoimi doświadczeniami, a przede wszystkim problemami, to na te problemy po prostu nie napotkamy ich na własnej drodze. Albo przejdziemy przez nie dużo łatwiej. To daje właśnie Polskie Stowarzyszenie Dekarzy, że są spotkania, wykonawcy między sobą, można powiedzieć, trzymają, a nie biją się jakoś tam cenowo i z tego wychodzą fajne rzeczy, bo łatwo jest powiedzieć, że lepiej jest się uczyć na czyichś błędach, ale na swoich uczymy się najlepiej, ale jak wiemy, że ktoś miał taki problem, to już wiemy chociażby bynajmniej do kogo zadzwonić i jak on sobie z nim poradził.
No tak. To też ciekawe, że w ogóle z wykonawców budowlanych tylko dekarze stworzyli realnie społeczność, stowarzyszenie.
Są oczywiście stowarzyszenia innych montażystów, ale tylko dekarze rzeczywiście bardzo aktywnie współdziałają ze sobą, tworzą szkoły, gdzieś współuczestniczą w edukacji, bo Białystok pod tym względem chyba był w ogóle pionierski, czyli tam powstały pierwsze programy do przeniesienia do szkół zawodowych, więc to też jest jakaś bardzo ważna część pracy stowarzyszenia.
No tak, ale to jest praca stowarzyszenia to jedno, ale też ważne, żeby dekarz nie ma czegoś takiego, że mam 50-60 lat i już wiem wszystko. Rynek się zmienia, technologie się zmieniają, wchodzą cały czas nowe produkty, cały czas na bieżąco trzeba się szkolić. Więc potrzeba jest robienia szkoleń dekarskich. No, akurat tutaj może Tomek, ty o tym krótko.
Znaczy Artur ma na sobie koszulkę z logiem Akademia Rzemiosła. Akademia Rzemiosła to jest też marka trochę firmy Blachy Pruszyński, czyli szkolenia praktyczne, które organizujemy wspólnie ze Stowarzyszeniem Dekarzy, w tym przypadku akurat z mazowieckim oddziałem. I Artur jest jednym ze szkoleniowców, czyli osobą, która uczy rzemieślników nowych rozwiązań. W Akademii Rzemiosła można się nauczyć montażu blachodachówek panelowych, rąbka, karo, więc to jest tylko kwestia komunikacji między nami. To są malutkie grupy, 4, 7, 10, 12-osobowe, to są chyba największe grupy, jakie nam się zdarzyły. I rzemieślnicy realnie przez 2 dni pracują na modelu, ucząc się montażu każdego produktu. I tak jak mówiłem już, Artur jest jednym z nauczycieli, którzy prowadzą tą edukację. Artur, może ja podejdę do ciebie, pomogę ci troszkę znowu. O, widzę, że radzisz sobie beze mnie. No strasznie, chciałem być, kurczę, tutaj potrzebny, ale widzę, że facet w marynarce na dachu.
Na co dzień trzeba to robić samemu, znaczy no nie trzeba tego robić samemu, ale możliwości, jakie daje nam pokrycie panelowe, eliminuje trochę potrzebę użycia większej liczby rąk do wykonania takiego pokrycia, więc nauczyliśmy się to wkładać samodzielnie.
Do pracy. Aha. Okej. To ty może skończę, jeszcze opowiem, co będzie w następnych filmach. W następnych filmach będziemy Państwu opowiadali o montażu blachodachówek Loara, będziemy pokazywali jeszcze w ogóle inne nasze produkty. Będziemy też dzielili się takimi ciekawostkami, czyli będziemy się starali między wiersze trochę wprowadzać też takie ważne rzeczy, ważne rozwiązania, to na co trzeba zwrócić uwagę. Będziemy opowiadali trochę o lakierach, po to, żebyście Państwo mieli świadomość tego, czym te lakiery się różnią, żebyście Państwo mogli świadomie dokonywać wyboru. Artur, czy ja rozumiem, że na ten film chyba nam wystarczy? Opowiedzieliśmy trochę o Purmacie, opowiedzieliśmy o Modusie.
Więc ja chyba bardzo Ci dziękuję za to, co pokazałeś. Rzeczywiście bardzo szybko, bardzo łatwo, coś, co jest ważne, co może wyróżniać dobrego rzemieślnika. Bardzo Ci dziękuję za to, za Twoją wiedzę, za Twoją opowieść. Dziękuję Ci.
Dzięki bardzo.
Dzięki.
Również dziękuję.
A ja zapraszam jeszcze Państwa na koniec tego filmu. Zobaczycie Państwo jeszcze inwestycje w tych blachodachówkach, czyli w blachodachówce MODUS, w blachodachówce Optima. Oczywiście zapraszam na następne filmy, zapraszam do śledzenia naszego kanału, a ja już Państwu bardzo dziękuję. Tomasz Kalko.